Lękasz się Boga w ciemnościach nocy, a rankiem wstajesz, gardzisz drugim bez wstydu. Modlisz się o pokój jako dar niewinny, a w sercu masz wojnę z każdym, kto ma inne zdanie, inny rytm. Wznosisz ręce do nieba tak wysoko, a słowa twe tną głębiej niż ostrze miecza. Mówisz, Panie, przebacz mi, szept jak skrucha, lecz sam przebaczyć nie chcesz nikomu. Nie trzeba nienawidzić Boga, by go zdradzić, wystarczy zranić człowieka. On przecież mówił, cokolwiek uczyniliście, jednemu z tych najmniejszych mnie uczyniliście. Nie trzeba nienawidzić Boga, by go zdradzić, wystarczy odwrócić się od człowieka. A przecież świat mógłby być domem, gdybyśmy serca mieli z prawdy, nie z kamienia. Żyjemy często na pokaz w złotych maskach, udając dobro, kiedy w środku tylko echo. Tyle dziś ludzi, a tak niewielu szczerych, co kochają naprawdę, nie dla własnej chwały. Zbyt łatwo rzucać osąd, za ciężko podać dłonie, zbyt łatwo mówić wierzę, gdy serce dawno śpi. A przecież każdy nosi swoje ciche wojny i każdy pragnie, by ktoś w końcu powiedział: widzisz, ja jestem tu. Nie trzeba nienawidzić Boga, by go zdradzić, wystarczy zranić człowieka. On przecież mówił, cokolwiek uczyniliście, jednemu z tych najmniejszych mnie uczyniliście. Nie trzeba nienawidzić Boga, by go zdradzić, wystarczy odwrócić się od człowieka. A przecież świat mógłby być domem, gdybyśmy serca mieli z prawdy, nie z kamienia. Życzę każdemu, by spotkał właściwych ludzi, co robią dobro tak po cichu, jakby było oddechem, co nie potrzebują świadków, by być lepszymi i nie potrzebują braw, by kochać naprawdę.
Niech każdy znajdzie tych, co mają sumienie, jak kompas, wierne, nieprzekupne, jasne. Bo nie trzeba nienawidzić Boga, by go zdradzić. Wystarczy zapomnieć, że drugi człowiek też ma duszę. A przecież on mówił, zawsze mówił. Słyszysz? Mnie uczyniliście.